Polacy piją mniej, to wyniki badań Głównego Urzędu Statystycznego. Abstynencję przez ostatnich 12 miesięcy deklaruje 28 na 100 ankietowanych.
Jak takie są badania, to naprawdę dużo.
Powinno być więcej takich, którzy nie piją alkoholu.
Zbadano prawie 30 tysięcy Polaków. Odsetek kobiet, które choć raz w roku sięgają po kieliszek, w ciągu 5 lat spadł z 66 do 63%. Natomiast przynajmniej raz w miesiącu pije co trzeci mężczyzna i co siódma kobieta. Najczęściej piją Polacy między 30 a 49 rokiem życia.